Jesteśmy na przystanku i jedziemy do Newcastle i ogólnie to jedziemy do znajomych, do domku. Ale ty jesteś Batman, no.
<laughs> Fajnie, no. No.
Zobaczcie, jaki zachód słońca. Wracamy właśnie od znajomych. No piękny. O, a tu mamy bardziej fioletowe niebo.
I bardziej różowe.
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay here, nowhere to go? No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy of night, I am the fuel. We make a castle to a ruin. And now we see it all tumbling down. Nation of fools, a band of baddies. Just like us, they do what we do. With one exception, we do it better. No one could love you like I do. We're breaking on, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy of night, I am the fuel. Let's make this castle to a ruin.
Nastał wieczór, wróciliśmy do domu i będę oczyszczać kamyczki. No tutaj oczywiście mm, hematyt. Tutaj moja runa, którą sobie sama zrobiłam. To jest runa Turizas. E, czy tu coś widać? Czy tu coś widać? Hmm. Nie bardzo.
Dlatego weźmiemy to tutaj w bardziej... O, tutaj będzie lepiej widać. A mianowicie tutaj mamy y, ten y, emerald, czyli zawsze zapominam, szmaragd. <laughs> Tylko szmaragd poddaje wątpliwości. Będę to jeszcze sprawdzać, natomiast tego na wszelki wypadek i tak oczyszczę. Tutaj mamy opal, cytryn, cytryn. I teraz zobaczcie, co tu się wydarzyło. Tu są piękne te kamienie księżycowe. Ten jest jaśniutki, to jest Tymona, ten jest Amadeusza. Ten jest najpiękniejszy, bo on się najbardziej mieni. O, nie wiem, czy tu coś widać, ale on się naprawdę najlepiej mieni. A z moim zobaczcie, co się stało. Po prostu on wygląda, jakby zbierał przez sto lat złą energię. Tutaj mamy selenit. Tutaj mamy oczywiście bursztynki. I słuchajcie, to na co ja czekałam, to jest mój ametyst. I może mi się uda go pokazać w świetle. Czy wy to widzicie? Jaki on jest piękny. Tak prześwituje. Hmm. Jest cudowny. Procesu oczyszczania ja Wam nie będę pokazywać, bo już ostatnio Wam pokazywałam. To samo ładowanie też już pokazywałam, też nie chcę się powtarzać. Tak, tylko chciałam zaznaczyć, że dzisiaj nadszedł ten dzień, ta noc, kiedy mogę to wykonać znowu. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Widzicie to? Jest ogromny. Piękna jestem, co? Idę po kamienie, bo w sumie jest już dzień, a one całą noc tam leżały na dworze. Zobaczcie, nie wynieśliśmy jej jeszcze.
O, są i one. Wiecie co, ja wzięłam wszystko wczoraj, mm, tutaj wyłożyłam, nie, wieczorem. I na chwilę położyłam w tym świetle księżyca, bo sobie też oczyściłam ten mój pierścionek zaręczynowy. To jest opal w środku. E, Boże, to opal. Onyks jest w środku. I, i go wzięłam, bo bałam się go tutaj zostawić. No, a w ogóle ten pierścionek to, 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 to jest, tak jak mówię, zaręczynowy. Zaręczyliśmy się nad czarnym stawem, mm, Boże, pod Rysami. I to są wieczne zaręczyny. No, dobra, bierzemy to. Oczywiście hematyt osobno i ten, i te inne osobno. No, dobra, ja mam nadzieję, że ten tutaj ametyst nie ucierpiał, bo ametyst nie lubi słońca. Dobra, zaraz wrócę po hematyt. Postaram się Wam pokazać, jak on się pięknie mieni, ten księżycowy. Czekaj, z tej strony czy z tej się ładniej mieni? O, teraz to w ogóle nic nie widać. Czekajcie. Cholera jasna. Jak to zrobić teraz, żeby było widać? Hmm. O, widzicie? A to na żywo jest trzy razy bardziej widoczne. Nie wiem, czy tak. O. O, widzicie? I on się tak mieni. O. Hmm. No dobra, co zobaczycie, to wasze, nie? No bo tak jak mówię, ciężko jest złapać to mienienie się. On się mieni przepięknie. No i co? Z tej strony się gorzej mieni, ale z tej to jest coś wspaniałego. Dobra. No sorry, no nie zobaczycie za dużo, no. On się tak, wiecie, na niebiesko, nie? O, czekaj. O. O, ale to tylko jego kolor bardziej. A tak? Tak może? Raz pół godziny, pół godziny będziecie oglądać, jak ten kamieniem obracam. Ale zależy mi na tym, żebyście to zobaczyli. O, widzicie? O, no to już widać. I on tak wtedy połyskuje, wiecie? O. Może obyście to dostrzegli. No. Także to jest kamień księżycowy mojego dziecka. O, zobaczcie. Dobra, dość tego przedstawienia. Nic, idę zamieść kamy- zanieść kamyczki i idę zrobić jakieś śniadanie.
Wiecie co, ja wam nie wytłumaczyłam, dlaczego ja tak pięknie wyglądam. No bo przecież ja wróciłam z biegania, siedem kilometrów wpadło, jest zaliczone i można zacząć dzień. A jeszcze tak wracając odnośnie tych kamieni, to one mimo, że słuchajcie, leżały całą noc na dworze, to one nadal pachną Palo Santo po tym okadzaniu. I ostatnim razem było tak samo. Uwielbiam to po prostu. Uwielbiam. No przed chwilą selenit wąchałam. A bajzel w tym pokoju, co? No. Także zaczynamy dzień. Trochę sobie posprzątamy. Zjemy śniadanie. Kawy się napijemy. A kawę mam zaparzoną, tylko muszę ją podgrzać w ekspresie tylko. Czyli w sumie lepiej by na to wyszło, gdybym świeżą zaparzała, bo się szybciej robi. No, niż podgrzewa. Kupiłam, zobaczcie. Jest mm, poszewka na kołdrę i dwie poszewki na podusie. Oczywiście ja to kupiłam z przeznaczeniem na szycie. Także będę to rozpruwać jak zawsze. No i, no i przerabiać. Przerabiać na torebunie czy tam inne rzeczy. No i z jednej strony jest takie białe, a z drugiej strony jest takie czarne. No ja ze wz-, znaczy właściwie takie ciemnogranatowe bardziej. Chociaż ty, a trudno mi powiedzieć, czy to jest granatowy, czy to jest czarny. Mm. No w każdym razie, no wygląda to ślicznie i ze względu właśnie na tą ciemną stronę ja to zakupiłam.
So you came here 'cause you wanna be a star. Rolling into town in your daddy's old car. Cruising down the street like a rolling stone. Pretty little boy far away from home. Diamonds on the beach on a girl that won't get old. Go and wipe your feet against a body made of gold. Acting like you're cool when you try to please. It's hard to be cool when you're on your knees.
Mister I am addicted to you. Hey, Mister J, Mister What you say, Mister Can't get enough of you.
Przyjechałam do Newcastle, bo szukam butów tak na szybko, bo jedziemy do Polski i tak na szybko chcę znaleźć buty, bo stwierdziłam, że nie mam w czym jechać. No i teraz byłam w Shoe Zone i teraz idę do Primarka, bo tam też wyhaczyłam jakieś fajne w internecie. Idę je zobaczyć na żywo.
Not a country boy with a smooth and pretty face, a sunburned body all dressed up in jeans, ready to play, collecting broken dreams.
No i takie, no i takie buty sobie kupiłam. Są tu na zamek zapinane. One tu jeszcze miały takie ferfocle dopięte, ale ja je ściągnęłam, taką klamrę, bo mi jakoś tak nie bardzo. Nie wiem, może się przekonam. No i ogólnie spoko są. Tak w ogóle to je kupiłam w Primarku za, uwaga, dychę. Za dychę je kupiłam, bo były po promce. Nie wiem, czy to sezon zimowy się już kończy, ale wiem, że zima w pełni w Polsce, także akurat. <laughs> Jeszcze jedno. Ja w tych butach jestem o parę centymetrów wyższa. <laughs>
Hey, Mister J, Mister What a day, Mister I am addicted to you. Hey, Mister J, Mister What you say, Mister Can't get enough of you.
Tymon był bardzo grzeczny dzisiaj w Primarku i w ogóle odkąd wyszliśmy z przedszkola i mieliśmy jeszcze teraz trochę czasu, mamy do autobusu, a że trochę głodni jesteśmy, Tymon też po przedszkolu nic nie jadł, no to weszliśmy do Maka na chwilę. Będziemy się zaraz zbierać, nie? Trzeba jechać po Amadeuszka. Tak, musimy jechać po Amadeuszka.